Cześć wszystkim, tutaj Karolek. Dzisiaj jesteśmy na montażu klimatyzatora, nietypowego klimatyzatora. Jest ze mną Bogdan, jest ze mną Szymon, więc ekipa, że tak powiem, klimatyzacyjna w pełni. Co Wam mogę powiedzieć? Czemu nietypowy klimatyzator? Ponieważ nie będzie to zwykła jednostka ścienna, którą byśmy zawiesili sobie na przykład tutaj albo tutaj. Ponieważ specyfika tego mieszkania, w którym się znajdujemy, to jak widzicie dość mocne skosy. Tutaj mamy fajnie wykończoną już ścianę płytkami. Tutaj mamy zrobiony taki tynk ozdobny i nie za bardzo szłoby tutaj zainstalować klimatyzator. Trzeba było jakieś rycie zrobić, a wtedy mamy rujnację ściany.
I trzeba będzie trzy lepsze nie?
I dzisiaj chciałem Wam zaprezentować klimatyzator, który idealnie nadaje się do takich warunków, ponieważ jest to klimatyzator konsolowy, czyli klimatyzator, który już widzieliście u nas na kanale, który budową przypomina bardziej taki klimakonwektor, taki grzejniczek. Ma on standardowo funkcję chłodzenia, ma on funkcję ogrzewania, ale o tym powiem Wam za chwilę. Więc jeżeli szukacie klimatyzatora do pomieszczenia ze skosami, to jak najbardziej zapraszam do oglądnięcia tego materiału. Lecimy szybciutko, bo dzisiaj będzie montaż ekspresowy, mamy taką nadzieję, chyba że trafimy na pręty, żelbeton i tak dalej, czyli to, co lubi Bogdan najbardziej.
Tak jest.
Okej. Montaż tego klimatyzatora polega na przywieszeniu takich zawieszek. Pojedynczo mamy na prawą i lewą stronę. Jak widzicie, nawet najlepsi montażyści czasem nie wezmą sobie, że tak powiem, pod uwagę <laughs> czegoś i trzeba, i, trze, i trzeba zrobić tutaj poprawkę.
Ru rutyna nas <laughs> poniosła.
Na szczęście będzie to tak, że wszystko zostanie przykryte klimatyzatorem, ale ten klimatyzator jest mocowany, tak jak Wam powiedziałem, właśnie na takich dwóch zawieszkach. Wchodzą one sobie tutaj. Lepiej od tyłu to będzie widać. Wchodzą one sobie tutaj i trzymają ten klimatyzator.
Jak tam wygląda to skropienie wysoko, blisko?
Najczęściej jest on montowany w ten sposób, że ten klimatyzatorek jest tak jak grzejnik, praktycznie jakieś dziesięć czy piętnaście centymetrów od dołu.
W drugą stronę.
Tutaj będzie nieco wyżej, ponieważ mamy gniazdka, jak widzicie, to po pierwsze, a po drugie chcemy się też zmieścić z odpływem skroplin na zewnątrz, żeby zrobić to grawitacyjnie.
Trzeba było tam to wynieść.
Bogdanek teraz nam ładnie zabezpiecza ścianę przed tym, żeby nic się nam tutaj nie ukruszyło, przed tym, żebyśmy mogli troszeczkę gruzu chytać, jak będziemy wiercić otwór tą dużą wiertarą.
To nie twoje?
I tak to mniej więcej wygląda na chwilę obecną. Panie Bogdan, było ciężko, bo żeś tutaj walczył z dziesięć minut albo piętnaście.
Eee,
Tak średnio ciężko, tak? Średnio łapka w górę. Otworek mamy, otworek trzeba było zrobić troszeczkę tak dwuetapowo, ponieważ trzeba było w którymś miejscu przejść już na takie mniejsze wiertełko. Dlaczego? Bo tutaj było dość mocno, e, dość dużo prętów było zbrojeniowych. Mamy już zrobionego pilocika w tym miejscu. Teraz chłopaki wezmą koronkę i zrobią ładny otworek.
Końca nie widać.
<laughs> Gdzieś musi być. Ale patrz, jaka piękna dziura. Teraz jestem na balkonie u najlepszego majstra wszystkich majstrów i pokażemy Wam, na czym zamontujemy agregat, bo standardowo u nas mogliście zauważyć przedtem na filmach raczej, że agregat był postawiony, e, przytwierdzony do ściany na konstrukcji albo stał sobie na balkonie na takich białych plastikowych nogach, a w tym przypadku jest troszeczkę inaczej, panie Bogdan.
W tym przypadku są to gumy antypoślizgowe, które można przykotwić y, równie dobrze do tarasu, jeżeli ktoś by się bał, że tornado y, porwie agregat.
Chwilę, zrobię zbliżenie. A porwało kiedyś?
Nie porwało, ale różne wypadki się zdarzają. Ktoś roletę zrzucił.
E, ktoś roletę zrzucił, ale to wiesz.
Te gumy na tyle są dobre, y, y, dużo lepsze niż te plastikowe stopy, ponieważ nie ślizgają się, nie jeżdżą po tarasie, tylko ładnie.
A dodatkowo widzę, że fajnie wytłumiają, bo trochę zakres ruchów potem takiego klimatyzatora jest dość duży.
Tak jest.
Jeżeli nim potrząśniemy i tak dalej, jeżeli byłyby jakieś wibracje, które by się przenosiły na konstrukcję, to nie będzie się to przenosić potem na podłoże.
Nic nie rezonuje.
Taki protip, takie dobre to jest. Dobre to jest, dobre to jest.
Oczywiście.
Bądź pan zadowolony.
Luksus do montażu.
I powiem tak, spoko rozwiązanie, jeżeli byśmy chcieli na przykład przytwierdzić nawet taki agregat do nóg, żeby dodatkowo jakoś wytłumić drgania, ale z drugiej strony trochę się boję o konstrukcję tych gum, ponieważ one są w środku tutaj puste. Jeżeli przykręcimy tu przez gumę, tu przez gumę i tutaj mamy taką większą podkładkę, co się będzie z tym działo za pięć czy za dziesięć lat? Myślę, że tutaj na balkonie nie będzie to żadnego problemu stanowiło, ale trochę bałbym się na przykład agregat sto dwadzieścia kilo zamontować gdzieś na siedmiu metrach na jakichś podporach.
No. Musimy jedną rozciąć i zobaczyć, jak to skonstruowane.
Dokładnie, ale tutaj powiem szczerze, będzie to spełniało swoją rolę. Co Wam mogę powiedzieć o tym montażu, który tutaj mamy? Jest on dość specyficzny, ponieważ klimatyzator tak naprawdę tutaj nie mogliśmy go zapodać. Na ścianę jedną i na ścianę drugą też nie mogliśmy go wrzucić i jedyne miejsce, które mogło być, w którym mógłby zostać zainstalowany, to jest ta ścianka. Jest on nieco schowany za szafkami, które tutaj mamy. Zabudowa jest dość specyficznie zrobiona i trzeba by było dużo czasu poświęcić, żeby ją ściągnąć. Myślę, że nie będzie ona przeszkadzać tutaj w normalnej pracy klimatyzatora, ale wymusiło to na nas to, że ten klimatyzator najpierw trzeba, że tak powiem, zainstalować praktycznie na gotowo, poskręcać wszystkie przewody od jednostki wewnętrznej i tak to mniej więcej tutaj wygląda, popatrz ta.
Że mamy poskręcane już przewody freonowe. Teraz podkręcamy jeszcze przewody, jeżeli chodzi o komunikację między jednostką wewnętrzną a jednostką zewnętrzną. I z takim gotowym pakietem, do którego przyczepimy sobie jeszcze odprowadzenie skroplin, będziemy wkładać, celować w dziurę, w otwór, że tak powiem technicznie. I jakoś tutaj będziemy się musieli zmieścić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo ten klimatyzator trzeba będzie w którymś momencie tutaj włożyć za zabudowę, za te mebelki i spróbować to dopchać. Ale myślę, że jest to jak najbardziej tutaj możliwe. A jak wyjdzie, to zobaczycie za chwilę. Patrzcie, to jest wiekopomna chwila. Czy się uda?
Uda się.
Czy Bogdan przejdzie do następnego odcinku? <laughs>
No,
Nie musisz się chować już?
No. Muszę, ale nie wiem jak.
Poczekaj. Chwilę, poczekaj, nie, nie harataj tak. Ja tutaj pomogę w wyginaniu może i spróbuj się może złamać tutaj teraz. Bardziej jeszcze.
No nie, bo złamałem.
Albo inaczej. Odkrzyw go do pionu.
O, no podciąg.
Patrzcie, wyższa technika. Idź tam. Niestety, trzeba sobie radzić. Tutaj moglibyśmy złamać miedź.
Dobra, idź go tam podciągaj. Na razie.
Idź na zewnątrz.
Aż tu wyjdę za szafkę, ja sobie go dam do pionu.
I harataj.
Nie jak za pietruchę.
Delikatnie!
To się nie...
Udało się, no. Jest zadowolenie praktycznie pełne. Czy nie ma pełnego zadowolenia, bo nie chce dojść? Panie Bogdan.
Nie wiem. Tu tak dojdzie. Spróbuj podciągnąć.
Musimy się troszeczkę jeszcze tutaj pogimnastykować, podoginać po to, żeby ładnie klimatyzator cały siadł do ściany, żeby nie spierał się o przewody.
Bo wydaje mi się, że...
Teraz pokazujemy Wam, jak to wygląda po montażu. Montaż praktycznie mamy tutaj skończony. Wystarczy założyć tą oto amerykańską wtyczkę, którą dzierży w dłoni Bogdan. I wystarczy założyć obudowę. Co Wam chciałem pokazać teraz? Chciałem Wam pokazać, jak to mniej więcej będzie wyglądało z perspektywy takiej dalszej. Nie będzie tutaj nic w pracy tego klimatyzatora raczej przeszkadzać, ponieważ, jak możecie zauważyć, trzy czwarte klimatyzatora ma swobodny dostęp powietrza, więc tędy sobie, tak jest on zbudowany, tędy to powietrze sobie wpada. Pokażę Wam, jak złożymy obudowę, może to bardziej. Tędy będzie podczas chłodzenia powietrze wylatywało, odbijało się od sufitu i, i pomieszczenie zostanie e, schłodzone. Troszeczkę gorzej będzie, jeżeli chodzi o e, grzanie. Ten klimatyzator może wypuszczać powietrze tędy, czyli tą górną żaluzją, ale ciekawą funkcję ma taką, że również jeżeli przestawimy sobie ten taki zum Beispiel, który mamy Gdzieś tutaj, o, tutaj mamy taki przełączniczek, to możemy albo, żeby to, ten wydmuch był jednokierunkowy, czyli tylko górą przy grzaniu, albo żeby ten wydmuch też mógł być realizowany tą dolną żaluzją. Tylko że myślę, że tutaj też nie będzie jakiegoś strasznego szpejostwa, ponieważ żaluzję sobie skręcimy na maksa w lewo i powietrze będzie mniej więcej tutaj ukierunkowane. A jak to będzie działało, to dopiero zobaczymy, jak wszystko się poskłada i jak wszystko się odpali. Jak możecie zauważyć, pompa, pompa ciepła, <laughs> pompa próżniowa chłepta już, że aż miło. Teraz sprzedam Wam takiego protipa. Jak już zauważyliście i jak Wam już powiedziałem, mamy tutaj układ typu split, czyli jeden agregat, jedna jednostka wewnętrzna. Jednostkę wewnętrzną typu konsola, którą tutaj mamy, można spotkać zarówno w multisplicie, jak i w splicie. Tutaj po, pod tą klapką elektryczną mamy cztery przewody, czyli L, N, yy, sterowanie oraz uziemienie, cztery przewody. A tutaj na zewnątrz w agregacie, jest to agregat uniwersalny bardziej, mamy tych przewodów pięć. Co należy zrobić, bo nie będzie Wam działać ta klimatyzacja? Należy podpiąć w ten sposób, jak mamy, czyli L do N, N do N, S do S, czyli komunikacja do komunikacji. Tutaj mamy też L N jako zasilanie i mamy też styk W. I żeby wszystko Wam działało, jak widzicie, trzeba zrobić mostek. Tutaj w przypadku, w naszym przypadku jest zrobiony szarym kabelkiem, ale jakimkolwiek kabelkiem. Trzeba zrobić mostek między L a W. Podać fazę na jednostkę zewnętrzną. Jest to dodatkowy styk, który był wykorzystywany w niektórych jednostkach i jest dalej wykorzystywany w niektórych jednostkach, za pomocą którego ten agregat i ogólnie klimatyzacja może być bardziej energooszczędna. Jak to się dzieje, że klimatyzacja może być bardziej energooszczędna? A dzieje się tak, że w trybie czuwania agregat używa jakąś ilość energii, ileś pierdyliardów watów. Jeżeli mamy jednostkę, która w środku i na zewnątrz ma ten styk W, jest w stanie, jeżeli unieruchamiamy, wyłączamy jednostkę, wtedy nie idzie na styku W napięcie na zewnątrz i agregat jest w stand-by'u, jest całkowicie odcięty. Dopiero jak uruchomimy jednostkę wewnętrzną, wtedy na styk W ze środka idzie sobie faza, w naszym przypadku jest to na stałe, i uruchamia nam transformator i wszystkie układy, które mamy na zewnątrz. Wszystko po to, żebyśmy byli bardziej eko i wszystko po to, żebyśmy płacili mniej za prąd, ale to jest różnica jakieś trzy, pięć, a może sześć watów, więc coś, co jest pomijalne. Taki protipik dla Was. Jesteśmy już po montażu, już mamy wszystko uruchomione, zapianowane, że tak powiem, sprawdzone, przelane, więc wszystko działa. Teraz Wam pokażę mniej więcej, jak to wyszło, jak ten klimatyzator wisi na ścianie, jak to się wszystko prezentuje, a potem przejdziemy sobie dalej do uruchomienia i tak dalej, i w ogóle, i w szczególe. Jeżeli chodzi o odstawanie od ściany, to powiem tak, odstaję mniej więcej równo, jeszcze troszeczkę popcham tam na zewnątrz, po to, żeby on równie odstawał tutaj ścianą, bo niestety klimatyzator, który, z którym mamy tutaj do czynienia, jest skonstruowany w ten sposób, że tutaj widzicie taką blachę, takie uszka i on teraz jest na maksa dopchany i generalnie nie jesteśmy w stanie, stosując to oryginalne mocowanie, dopchać go idealnie na równo do ściany, tylko jakieś pięć siedem milimetrów mamy takiej przestrzeni. Myślę, że nie będzie to w żaden sposób przeszkadzać. Jeżeli chodzi o ten klimatyzator i jego zastosowanie, tak jak Wam mówiłem, do chłodzenia przy skosach, jest to bardzo fajne rozwiązanie. I już tutaj przetestowaliśmy z gospodynią. Jest tak, że jeżeli staniemy sobie dalej, to powiem szczerze, to, że mamy tutaj skosik, działa bardzo fajnie, bo klimatyzator wydmuchuje nam powietrze do góry, to powietrze odbija się od skosu, odbija się tutaj od sufitu i bez problemu, nawet jeżeli jestem w takiej odległości, wystawię sobie rękę do góry, to czuć powiew, yy, czuć powiew powietrza. Trochę się tutaj obawiałem, czy właśnie to, że klimatyzator jest na dole i jest tak zlokalizowany, czy będzie dobra cyrkulacja powietrza, ale powiem szczerze, że zaskoczyłem się na plus i jest to naprawdę bardzo fajnie. Drugie co, jak Wam prezentowałem ten klimatyzator w studiu, mówiłem Wam, że klimatyzator może być powieszony przy podłodze samej. Tutaj akurat mieliśmy wymuszone tym, że mamy gniazdko i odprowadzenie skropli musieliśmy odpowiednio zrobić, bo mamy balkon, rynnę, bla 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 bla. Musieliśmy go dać nieco wyżej. Fajne jest to, że on jest wymiarów mniej więcej, jeżeli chodzi o wysokość, takich jak grzejnik. Patrzcie, tutaj mamy sobie klimkę, a tutaj mamy sobie grzejnik, który jest o wysokości chyba około pięćdziesięciu albo pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Tutaj mamy podobnie. Jest nieco, jak widzicie, nieco bardziej odstaje od ściany ten klimatyzator, ale za to jest na pewno krótszy, jeżeli przekładając wielkość grzejnika, jego długość do oddawanej mocy, a moc klimatyzatora, to ta bestia wychodzi w tym porównaniu lepiej, bo szerokość to jest chyba osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt centymetrów tego klimatyzatora, czyli ten wymiar, a dużo więcej mocy możemy oddać, bo jeżeli chodzi o parametry grzewcze, to jest to ponad cztery kilowaty w dobrych, że tak powiem, sprzyjających warunkach. Jeżeli chodzi o to, jak on oddycha, którędy on wyrzuca powietrze, bo ten klimatyzator też może być stosowany na przykład jako źródło ogrzewania. Stosowaliśmy go niejednokrotnie jako jedyne źródło ogrzewania. Ktoś rezygnował z grzejników, na przykład w starym budownictwie, przy jakiejś termomodernizacji i tak dalej, a nawet w niestermomodernizowanych pomieszczeniach montowaliśmy takie, takie klimatyzatory. Wtedy oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby policzyć zapotrzebowanie na ciepło i tak dalej i w ogóle i w szczególe, ale nie zagłębiajmy się tu. Jest to wtedy dobre rozwiązanie. Czemu? Bo jeżeli ten klimatyzator mamy nawet powieszony tak, ale po, albo powiesilibyśmy go niżej, ma opcję taką, że może wydmuchiwać tak jak przy chłodzeniu yy, ciepłe powietrze górą, tędy, tą żaluzją, ale może też przy pomocy żaluzji, która jest zlokalizowana tutaj, poniżej, która też jest kierunkowa i jest to kierowanie, jak widzicie, ręczne, może nam wydmuchiwać powietrze ciepłe dołem. Co to nam daje? Jeżeli ten klimatyzator umiejscowiony był, byłby przy samej podłodze albo przy prawie samej podłodze, wtedy wiejąc nam tutaj ciepłym powietrzem, robi lepszą cyrkulację, wieje nam ciepłym pod nogi i rozkład temperatur w pomieszczeniu jest po prostu lepszy. Jeżeli chodzi o zasysanie powietrza, zasysa nam czterema wlotami, czyli jeden mamy tu, drugi mamy tu, trzeci mamy tu i czwarty mamy tam. Więcej rzeczy, więcej rzeczy to może idźcie sobie tutaj czy tutaj. Macie link do materiału, który nagrałem na temat tego klimatyzatora, nie ma co tego dublować. Teraz sobie załączymy klimatyzator przy pomocy pilota, który jest raczej standardowy. Załączymy go na chłodzenie, żeby nam na pewno chodził, zjedziemy z temperaturą. Pokażę Wam, jak on jest głośny w warunkach, że tak powiem, bojowych, więc odsunę się, nie wiem, może tak na jakieś trzy cztery metry. I zaczniemy sobie od prędkości najniższej wentylatora. Lecimy na bieg drugi, bieg trzeci i teraz najbardziej groźna funkcja, czyli turbo. A teraz wyobraźmy sobie, że jesteśmy w sypialni, czyli wychodzimy z trybu turbo, naciskamy sleep i klimatyzator przejdzie nam w tryb najcichszy, jak to jest możliwe, wentylator będzie wiał najsłabiej.
Powiem tak, najcichsze urządzenie na świecie to nie jest, ale jeżeli mamy takie specyficzne warunki, czyli mamy skosy, tutaj to skosy są w sumie stosunkowo wysokie, na upartego to gdzieś tutaj można by było ten klimatyzator, jeżeli wchodziłoby w grę albo koryto, tylko że tu nie wchodzi, albo wchodziłoby w grę e, bruzdowanie ściany, można by było taki klimatyzator zamontować, ale są niekiedy takie sytuacje, gdzie mamy skosy z każdej strony, mamy niskie pomieszczenie i tak dalej i jest niska ściana kolankowa, na przykład metr dwadzieścia. Takie rozwiązanie jak najbardziej jest fajne i takie rozwiązanie działa. Takie rozwiązanie jest dużo lepsze niż klimatyzator typu świńska rura, czyli jeżeli mamy klimatyzator przenośny z rurą wystawianą na zewnątrz. Ale dlaczego tak, to może kiedyś innym razem. Teraz sobie wrzućmy go w normalny tryb pracy, czyli lecimy sobie z wentylatorem na trójkę, żeby wymusić mu większe obroty. Otworzymy sobie balkonik i zobaczymy, jak pracuje agregat. Jak widzicie, wentylator się obraca i myślę, że bardziej będzie tutaj słychać teraz, e, jakie jest tło ulicy i tak dalej, niż to, jak głośny jest agregat. I teraz słyszycie, że coś wieje, a tu macie sprężarkę. Gdzieś ostatnio w komentarzach przewijało się, że te Rotenso to mają bardzo głośne sprężarki i tak dalej. Nie wiem, może gdzieś na papierze, w jakichś magicznych mm, warunkach laboratoryjnych, ale powiem szczerze, zarówno jeżeli chodzi o wentylatory, jeżeli chodzi o sprężarę, to tym klimatyzatorom nie ma co zarzucić. I tak to mniej więcej słychać, więcej Wam nie jestem w stanie nic powiedzieć. I co? Mam nadzieję, że ten klimatyzator, którego jeszcze nie było na kanale, film o tym klimatyzatorze Wam się podobał, że coś wniósł do Waszego życia, że nie tylko jest tak, że przejdzie sobie ten film bokiem, tylko komuś się on przyda, że ktoś właśnie zastanawia się nad jakimś rozwiązaniem do sklimatyzowania, do sklimatyzowania poddasza, że wszędzie macie skosy, nie macie gdzie włożyć standardowego klimatyzatora i zastanawiacie się na przykład nad klimatyzatorem przenośnym, to będzie lepsza opcja. Albo jeżeli szukacie klimatyzatora typowo do grzania, to jak najbardziej takie rozwiązanie też przypadnie Wam do gustu, z uwagi na to, że zimne powietrze będzie zasysane przy podłodze i wyrzucane do góry i fajnie nagrzewane. Więc jeżeli Wam się podobało, to standard. Łapa w górę, napisać w komentarzu Karol, gadaj składniej i ładniej i do zobaczenia w następnym filmie związanym z klimatyzacją albo z pompami ciepła. Cześć!